Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heavy Rain.
To? To mój gabinet?
Z Wirgliuszem.
Tu kazano mi pana przyprowadzić.
<laughs>
Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
Jakoś podejrzanie często zapominasz, że ja tu jestem. W Heavy Rain. A, ta, Wirgliusz.
Dobra, do roboty. Rety, to raczej jakiś większy schowek. No cóż, prosiłem o cichy kąt do pracy i chyba mam, co chciałem.
A moim zdaniem gabinet wcale nie jest taki zły.
Jest koszmarny.
No, jest duży przynajmniej.
Prawie jak piwnica.
Wygląda jak piwnica, fakt. Głównie zakurzony jest, ale to też nie jest specjalny problem. Widzisz, ma tablicę korkową.
No.
To jest ważne. I obrotowe krzesło. I syf na podłodze, ale sam go zrobił.
Powinien sobie wziąć jakiś odkurzacz. Po raz kolejny okularki. Rękawiczka.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
No i właśnie nie rozumiem dlatego, czemu narzekał na wygląd gabinetu.
Nie, może nie lubi kurzu.
To niech posprząta.
To jest agent FBI, a nie przecież
To nie jest święta krowa! Zupełnie jak z tą kurtką przeciwdeszczową. Mówiliśmy o tym w drugim podejściu, tak? Już mi się plączył. <laughs> Więcej do wycinania!
<clears throat>
Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z 83.
O, to jest fajne.
To jest wskazówka.
Myślałem, że on tylko rękawicą może się poruszać po tym wirtualnym świecie.
Dowiadujemy się, że figurka waży 250 gram.
Brak odcisków i dowodów. Nie ma się na czym oprzeć.
Co waży 205 gram?
Ta figurka.
Origami można kupić tylko w jednym sklepie.
Skąd wiesz?
Było napisane.
To papierowa figurka 250 gram waży?
No, według tych danych tak.
Wow! Z jakiego papieru on to robił?
Popularny gatunek.
Origami.
Niczym nie pomoże.
Przyznam się, nigdy nie miałem w rękach papieru origami, ale...
Orchidea to popularny kwiat.
Ludzie, ciężki jest.
Do kupienia w każdej kwiaciarni.
Gdzieś przesadzono on te gadżety ma.
No w sumie wirtualna szuflada.
Właśnie o to chodzi. Trochę idiotyczne, <laughs> przepraszam bardzo, ale czemu ma to służyć?
8 ofiar w ciągu ostatnich 3 lat. Sami chłopcy w wieku od 9 do 13 lat. Brak śladów przemocy.
W tym momencie pad mi spadł.
Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały
Co ci spadło? FPS-y?
Pad.
dzień.
A, okej.
Żadnych świadków. Ciała znajdowane 3 do 5 dni później.
I to wychwyciło?
Utopione.
Oczywiście teraz mi spadł.
A, myślałem, że podczas nagrywania tego filmu.
<laughs> Nie ja.
To by było dziwne.
<laughs>
Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią.
To miejsca zaginięcia ofiar czy znalezienia ofiar?
Znalezienia.
Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy.
Czy ja wiem, jakieś kółko tam rozrysowałeś.
Tak, ale na takim obszarze mieszka z 10 tysięcy ludzi.
Aresztuj wszystkich.
Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do 6 godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono.
No, trafiłeś. A no tak, grałeś w to.
Przepytano ponad 3,5 tysiąca osób. Przesłuchano ponad setkę podejrzanych.
Od kiedy oni szukają tego zabójcy z origami?
Nie natrafiono na żaden trop.
3 lat.
No to...
O, to jest ciekawe.
Zabójca jest biały, w wieku od 30 do 45 lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
Skąd wiedzą to wszystko? Że samochód to okej, że pracuje inteligentnie jest dobrze, ale że jest biały i 45 lat, aż tak dobry profil psychologiczny zrobili?
No tak zrobił to Jayden. Bo to agent FBI.
Pewnie wszystkie dzieci białe były, o to chodzi. Na tym obrazku wyświetlane zostały twarze dzieci, więc...
Mhm.
Tak, chyba wszystkie białe były.
Tu chciałem coś sprawdzić, ale
Właśnie słyszałem gdzieś, że najczęściej morduje się osoby o tym samym kolorze skóry.
mamy nasz profil. Ciekawe.
Ale czy to prawda, czy nie, to nie wiem.
I coś się dzieje znowu.
Każdy główny bohater ma jakiś problem.
To nie byłby Heavy Rain, gdyby to się nie działo.
No on ma problem z higieną.
Powinienem się umyć.
O, psu się to nie podoba.
Tak jest.
Muszę trochę wziąć.
Się można dowiedzieć, że Norman Jayden jest narkomanem.
Zemdleję, jak będę walczył. Muszę się trzymać. Już dobrze. Na pewno dam radę.
A czyli trochę gorzej niż alkoholik.
Wiem to. No nie, znowu. Powinienem się umyć.
To mi przypomina Maxa Payne'a i sceny... Właściwie Max Payne'a dwójkę i sceny snów.
Tak?
Tam również były takie wydłużone, trząsące się korytarze, po których musieliśmy podróżować.
Mhm. Nie grałem.
Nikt nie może zmienić.
Ludzie, Jayden jest wysoki.
Ach, czuję się beznadziejnie.
A to wiadomo, on na jakimś teraz odwyku jest, czy co?
Muszę wziąć.
Nie.
No, dobra.
Tylko ten jeden raz.
Przynajmniej trafił do umywalki i to jest duży plus. A teraz przykleił się do sufitu, co jest już mniejszym plusem.
Nie, go opętał szatan.
Temu lata pod sufitem?
Tak, i chodzi na suficie, nie wiem. Co możliwe.
Egzorcysta. Widzisz, twoje odniesienia łapie.
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu.
Po raz kolejny gramy.
Wybrałem się z synem Seanem do parku.
Rumcajsem.
Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem,
I tu zaznaczamy kolejne trofeum. Po prostu musimy sobie przypomnieć wszystkie rzeczy związane z parkiem, czyli o której weszli do parku, co miał na sobie Sean i tym
Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku?
podobne.
Godzina była
Proszę sobie przypomnieć, panie Mars.
asta,
Liczy się każdy szczegół.
16:15.
czyli prawie mi się udało.
To musiało być kwadrans po czwartej. Pamiętam dokładnie, bo kiedy wchodziliśmy do parku, popatrzyłem na zegar.
Kiedy wchodziliśmy do parku, w lewym dolnym rogu wyświetliła się godzina i
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
I był jeszcze zegar analogowy.
Miał na sobie kurtkę. Beżową kurtkę. No i spodnie. Zielone spodnie.
Czyli Sean zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
strasznie szybko latają te...
Tak, to jest ciekawe, ponieważ kiedy jest spokojna sytuacja, wszystko lata wokół głowy bohatera normalnie, w spokojnym tempie.
Nie, nie pamiętam dokładnie. To stało się tak szybko.
Kiedy zaś jest sytuacja nerwowa, napisy się trzęsą i bardzo trudno je odczytać.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o 20:15. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem?
Co utrudnia podejmowanie decyzji.
Trochę przeszkadza to w czytaniu?
Bardzo.
Wróciłem do domu i tam na niego czekałem. Pomyślałem, że spotkał kolegę i że niedługo sam wróci.
Panie Mars, czy Sean miał jakieś problemy, kłopoty?
Nieprawda, krzyczałeś na ulicy.
I światło zapalałeś przy okazji.
Jakikolwiek powód, dla którego mógłby uciec?
Tam był łącznik.
Wcale nie.
Tak.
Sean to bardzo wrażliwe dziecko.
Obejrzyj to jeszcze raz i przejrzyj.
Nie potrzebuję.
Ostatnio stosunki między nami nie należały do najlepszych.
Ja wiem, co widziałem. Sean! Klik.
Żadnych problemów w szkole? Żadnych konfliktów między panem a pańską żoną?
Od pół roku jesteśmy z żoną w separacji, mieszkamy osobno.
Dopiero pół roku temu?
Ale Sean nigdy nie oddaliłby się bez naszego pozwolenia.
Mhm.
Ciekawe dlaczego.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Mars. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
Jakoś nie podoba mi się żona Ethana.
Czy myśli pan, że zabójca z origami...
Czemu?
Okej. Pański syn pewnie uciekł i za kilka godzin sam się odnajdzie.
Zostawiła go.
A, no tak. <laughs> Zapomniałem o tym.
A co jeśli to zabójca z origami?
Ten wybudził się ze śpiączki, w którą zapadł, próbując uratować ich dziecko.
Wtedy mamy około 4 dni, żeby go uratować.
Ona pomieszkała z nim rok, później zakosiła mu mieszkanie i zostawiła.
To jest podłe.
I jeszcze dziecka nie wzięła.
To jest podłe. Ale mamy ją. Hurra.
O, lecił.
Dowiedzieli się czegoś?
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą... Czy myślą, że to zabójca z origami?
Przynajmniej nie wrzeszczy na Ethana.
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
No ona jednak nie zahodowała brody. No już wrzeszczy, no co za wredna...
Jak to się stało, Ethan? Zostawiłeś Seana samego?
Nie kończ.
Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku?
Sama możesz się zajmować dzieckiem. Nie, nie przyszło ci to do głowy? Wezmę sobie na weekendy i będę obarczać męża całą odpowiedzialnością.
Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu?
Hurra, jestem dobrą matką.
Nie dość, że straciłeś Jasona?
Byłego męża. Nie, cały czas jest mężem.
Który jest jeszcze chory psychicznie.
Słucham?
Który jest jeszcze chory psychicznie.
A, tak.
I ten.
Nie to chciałam powiedzieć.
Zapomniałem. Już jest w żałobie. Dopiero co im dziecko zginęło.
Brak.
To jest w bardzo złym smaku.
Kobiety zmienne są.
Nie pocieszaj jej. Jak będzie guzik, to go zignoruj. Nie ma guzika. Cytując sławnego polityka, yes, yes, yes.
Kończymy już któryś z kolei odcinek Zagrajmy w Heavy Rain. A więc do usłyszenia w następnym. Cześć!
W 13. miejcie na uwadze. 13. Cześć.